Zatem sprawdźmy, czy wszystko działa. Odpalamy jeszcze raz admin kropka p l i kurs jeden dwa trzy. Widzimy, że jest wygwiazdkowane, klikam zaloguj się, no i się zalogowaliśmy. Jeśli jeszcze raz przejdę z powrotem, no to w naszym momencie tutaj wpisując jakiś błąd, na przykład tutaj, będziemy mieli wrong credentials. Ok, przejdziemy teraz na nowo do naszego tutaj rozdziału sklep i będziemy mogli tutaj sprawdzić również jakieś inne wyrażenia, ale zaczniemy teraz ekran kategorii. Kasujemy work in progress, bo wiemy, że to działa i z powrotem wracamy do naszego tutaj panelu. I ja będę chciał stworzyć tutaj taki przycisk, który pozwoli nam na wylogowanie się i wyświetlanie kategorii. I ja zrobię tak, że stworzę tutaj nam horizontal box, ewentualnie możemy też zaznaczyć powiedzmy taki jakby grid, z którego nie korzystaliśmy i pokażę Ci, w jaki sposób możemy dodawać kategorie. A więc na sam początek, żeby w ogóle coś takiego zrobić, to ja e, zrobię taką, można powiedzieć, listę. Będzie to vertical box, dodam to i wyśrodkuję. Na samym początku stworzę przycisk, button. Ten przycisk będzie na górze i będzie miał tutaj e, nazwę logout. Czyli wezmę tutaj to, e, zmienię padding na pięć i zmienię kolor na ciemny. I będzie log off. Zrobimy na sam początek po prostu zmianę, czyli logout. I tak, teraz gdy to mamy, dodajemy teraz jako zmienną i zaznaczę to jako button log out button. Daję on clicked. No i w naszym przykładzie wrócimy z powrotem do naszego zera i pokażę Ci, jaki będzie istniał problem, jeśli będziemy mieli ciągle w pamięci dany widget. I teraz tak, tworzymy play, logujemy się jeszcze raz, admin kropka p l, kurs jeden dwa trzy, więc logout, mamy na nowo wpisane hasła. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ciągle mamy to w pamięci. Jeśli chcemy, żeby było zresetowane, to co robimy, to za każdym razem, gdy wiemy, że się sukcesywnie zalogowaliśmy, to będziemy chcieli, żeby nasz login i password tekst miał wyzerowany. A więc użyjemy nasz login i użyjemy tutaj w naszym przykładzie również nasz password. Ustawiamy set text i zerujemy ten tekst. Tak, żebyśmy musieli wprowadzić dane jeszcze raz, czyli musimy wszystko zakodować. Dodajemy to teraz i zobaczymy, czy teraz zadziała. Dajemy tak. admin kropka p l, Kurs jeden, dwa, trzy. Logout i widzimy, że dane są już zresetowane. No i w przypadku, ale jest i problem, że mimo że są zresetowane, to wciąż są zapisane w zmiennej, która jest tutaj. To tylko nam wizualnie mówi. Więc musielibyśmy zresetować również nasze dane, które są zapisane w zmiennej. No i teraz już powinno nam zadziałać. Czyli logujemy się, kurs jeden dwa trzy, to będzie hasło i admin kropka p l. Zalogowaliśmy się, no i widzimy, że jest wrong credentials. Świetnie. A więc mamy teraz już możliwość wylogowania, no i możemy tworzyć resztę. Wracam z powrotem do naszego vertical i co będziemy chcieli zrobić, to tutaj stworzyć wyszukiwarkę. I e, ja na sam początek, gdy mamy tutaj nasz image, również użyję to w naszym overlayu, skopiuję copy, wkleję to tutaj. Moglibyśmy też de facto zrobić to dla każdego, no bo my tak i tak czy siak będziemy korzystać właśnie z naszego szablonu. Ewentualnie, jeśli będziemy chcieli nadpisywać jakieś strony w sklepach, moglibyśmy sobie tutaj po prostu zmienić te kolory. I teraz gdybyśmy mieli te kategorie, to ja bym mógł wprowadzić teraz powiedzmy nasz um, editable text i zrobimy taką wyszukiwarkę. I to będzie nasz editable text. Nasz vertical box um, również będzie tak działał, więc ja sobie tutaj będę mógł to ustawić w zależności od tego i użyjemy nasz size box do określenia rozmiaru. Ja sobie go zrobię troszeczkę inaczej. Zrobimy to na konkretnym panelu, damy to sobie, można powiedzieć, na tysiąc. Jest to tylko tysiąc, ewentualnie tysiąc dwieście. E, dobra, damy tysiąc czterysta może. I tak, damy to na sam środek. I damy to w borderze, który będzie miał kolor podobny. Nasz border będzie miał padding pięć. I padding również tutaj pięć. Nasz ekran logowania będzie po prawej stronie. Tutaj nasz border, określimy jego kolor, ustawimy jakiś inny, tutaj nie content, bo content zmieni to, co jest w środku, tylko tutaj, w ten sposób. I search for categories. Ja teraz stąd ustawię padding. O, może damy większy. O. I będziemy wpisywać tu kategorię. I stworzymy funkcję, która będzie nam um, wprowadzała dane. Daję tutaj nie on text committed, ale change, bo będziemy wyświetlać kategorię w zależności od tego, jak wprowadzamy dane. No i dobra, tutaj będziemy mieli nasz ekran wyszukiwania i wezmę sobie tutaj nawet to zaznaczę jako wyszukiwarka kategorii.
I stąd użyjemy do tego gridboxa. Grid również jest używany często. W ten sposób możemy dodawać nasze dane i wybieramy nie primitive, tylko panel. No i mamy tę opcję, mówiłem Ci o grid panel, o zwykłym canvas, ale mamy też uniform grid panel. On daje właśnie takie równe. I w ten sposób dodaję to do size boxa i tutaj daję padding na powiedzmy pięćdziesiąt, z tego, że to jest to w tym, i nazwiemy tutaj category grid. W ten sposób będziemy mogli tym zarządzać. Potem pokażę Ci również, jak będziemy mogli zrobić jakieś um, miejsca między sobą. Minimum desired slow slot padding, tutaj sobie możemy ustawić pięć, na przykład albo dziesięć. I teraz y, chcemy dynamicznie zapełnić to kategoriami. Nasze kategorie w naszym przykładzie mogą mieć po prostu jakieś zdjęcie, nazwę, no i to, co będziemy tak naprawdę jakiś identyfikator zmieniać i tak dalej. Więc co stworzymy, to własny widget. Stworzymy W B, nazwę to category button. Dynamicznie będziemy tworzyć te widgety. Tworzę teraz na desired i teraz wezmę nasz size box i ustawię wartości. sto, damy trochę większy. Height ustawimy może na sześćset, a szerokość ustawimy na czterysta. Zobaczymy na razie, jak to będzie działać. I dam teraz image. Na sam początek będzie to tylko zwykły taki pusty. Pokażę Ci potem, jak będziemy mogli to zmienić. I ja w sumie tą kategorię dam po prostu w vertical boxie. Zdjęcie dam tutaj na razie na pełny, tylko dlatego, że będę chciał Ci pokazać to. Mamy category button i będziemy chcieli dać kategorię, którą będzie zmieniać to zdjęcie. I więc ja mogę sobie tutaj przypisać to, jakie zdjęcie będzie tak naprawdę tutaj dodane w naszym image. I w jaki sposób moglibyśmy to zrobić, to stworzyć strukturę. Przechodzimy do Blueprints. Dodajemy teraz strukturę. Blueprint Structure. I nazywam to F Categories. W kategoriach będziemy chcieli wprowadzić name, czyli może damy jednak tekst, bo tekst a name to jest dosyć istotna różnica. Name jest najszybszy, jeśli chodzi właśnie o identyfikowanie, ale nie ma takich narzędzi jak string, a tekst jest nieco wolniejszy, ale pozwala na lokalizowanie, czyli jeśli chcielibyśmy przetłumaczyć naszą aplikację na inny język, to byśmy się posiłkowali tekstem. Dlatego też natywnie jest to używane przez widgety w Unreal Engine. Naznaczymy to name, category name.
Mm, ustawię sobie tutaj w ten sposób być może nasze kategorie. Dodam kolejną zmienną i tutaj dodam jako czyli teksturę. Nazwiemy naszą kategorię, damy jej obrazek i potrzebujemy jakiś identyfikator. Nie chciałbym za bardzo działać tutaj na tekście, więc stworzymy nowy enumeration i on będzie działał na takiej zasadzie enumeratora. Enumerator pozwala na wprowadzenie dwieście pięćdziesiąt sześć typów entry, więc też będziemy mogli wokół tego to zmienić. F category type i ustawimy sobie na przykład um, real estates, cars, możemy dać na przykład food, um, dodamy tu powiedzmy o, garden, electronics, tools i damy też fashion jako kategorię. Mamy, no może jedną usuniemy tak, żeby było sześć, więc usunie, no dobra, usunę może ten real estates, dam cars i to będzie w ten sposób. I teraz w tym momencie, gdy mamy nasz categories, my stworzymy data table na podstawie tych trzech rzeczy. Czyli mam enumeration categories, stworzę misc, stworzę data table, dodaję teraz to i użyję f categories i teraz stąd użyję D T categories. Używam to w tym momencie i tutaj, żeby sprecyzować te dane, mm, zrobię ten nasz row editor, przesunę na prawo i stworzymy nowy row. Nazwę to jako pierwszą kategorię. To będzie... Właściwie nie musimy tutaj wprowadzać żadnej nazwy, my stworzymy własną. Po stworzeniu category name również powinniśmy dodać to do naszego kontenera, czyli struktury. Dodajemy to do category type, czyli category type. OK, i teraz to pojawi się tutaj. No i zaczniemy. Na sam początek to jest nazwa, identyfikator i tutaj dodajemy jakąś ikonkę. Tworzymy po raz kolejny. Stąd wybiorę coś innego, to będzie food. Wybieramy inną ikonkę. Teraz po raz kolejny wybieram coś innego. Te ikonki są dosyć małe, więc myślę, żebym wziął troszeczkę większe. Takie właśnie dwieście pięćdziesiąt sześć. Nie wiem, czy znajdę coś takiego ciekawego. Te są akurat fajne, wysokiej jakości. Myślę, że będziemy mogli je użyć. O, przejdę sobie do folderu. No i sobie będę mógł tutaj użyć właśnie tych ikonek. Tak, mamy cars. Tutaj weźmiemy coś innego. To na przykład to... No, no nie wiem, czy znajdę coś do food. No tutaj z reguły są takie... Nie chcę używać asetów, które nie należą do mnie, więc zostanę przy tym. Do kolejnego to będzie nasz garden.
Wybieram to. Tworzę kolejny, cztery, pięć, sześć i tworzymy następny Electronics, tutaj Tools i tu na sam koniec Fashion. I e, musimy wprowadzić też nazwy, bo te nazwy będą wyświetlane. Electronics, tu zaznaczymy Tools i tu zaznaczymy Fashion. OK. Mamy stworzoną listę kategorii, którą użyjemy do dynamicznego populowania naszych widgetów. W tym momencie co bym mógł zrobić, to gdy mamy już to zamkniemy, to, potrzeb-, to nie będziemy potrzebować. Tutaj mamy już nasze zdjęcia. Nasz category button będzie miał ten typ zmiennej. Nasz typem zmiennym będzie fCategories, bo będzie wykorzystywał to. A więc użyję tutaj fCategories i zaznaczam tutaj te oto specyfikatory. Chcę, żeby to było na sam początek, czyli instance editable i expose on spawn. Zaraz Ci wytłumaczę, w czym tkwi rzecz. I nasz brush, który jest tutaj dostępny, będzie wybierał tutaj z category image. I zaznaczę tutaj to category reference. I w tym miejscu, o, tutaj widzimy, że musimy czasem odświeżyć i wybieramy jeszcze raz i kompilujemy. Świetnie. Teraz jest to zrespione. I teraz y, chcę zrespić w naszym category grid nasze widgety. W jaki sposób będziemy mogli to zrobić? Już Ci tłumaczę. Na sam początek myślę, że dam to od lewej strony. E, myślę, że tutaj będziemy mogli tak to wypełniać, czy też uzupełnić to na paru innych. Zobaczymy, w jaki sposób zostanie to wypełnione. Gdy przejdziemy do tej oto strony, będziemy chcieli na nowo uzupełnić nasze kategorie. A więc, co byśmy mogli zrobić? Czy też pracując w jednym widgetie możemy też de facto je populować, gdy zaczyna się nasz widget. Z racji tego, że my pracujemy na jednym, to możemy zrobić właśnie też tu. Zrobimy tutaj populate categories. Dodam to jako funkcję. Funkcje są najszybsze w Unreal Engine. Wybieram populate categories i żeby dodawać takie widgety dynamicznie, użyjemy get data table row names. To pobierze nam wszystkie nazwy tutaj oraz z danymi. Wybiorę D T categories. Teraz użyję pętli. Pętla, czyli przeleci przez wszystkie wartości. Używam do tego skrótu klawiszowego F. Użyję do tego get data table row. Będę chciał pozyskać wszystkie kategorie z D T categories. Używam D T categories i przesyłam te dane. Od razu po prawej pojawia się nam właśnie, że to jest D T categories. No i teraz stąd mógłbym użyć każdą z wartości przez całą pętlę. Ja użyję to jednak do przesłania informacji do tych oto naszych category button. Czyli tworzę widget. Tworzę, ale nie będę go dodawał. Pokażę Ci, jak możemy go dynamicznie dodać do czegoś.
Category button, pojawia się nam category reference. I teraz istotne. Jeśli chcemy, żeby to było na sam początek pokazywane, musimy zaznaczyć expose on spawn, bo inaczej, gdy to odświeżę, to znika. A my chcemy dynamicznie od razu przesłać, więc kompiluję i na nowo jest i dodajemy to. I teraz mamy stworzony widget, ale musimy gdzieś go dodać. Wcześniej w Game Mode dodawaliśmy go do naszego viewport. Teraz ja będę chciał dodać do naszego grida. Więc co robię? To tutaj na sam początek warto też tak na wszelki wypadek wyczyścić przed dodawaniem. Więc używamy clear children i dajemy go na sam początek. I w tym momencie, co bym mógł zrobić, to um, wezmę jeszcze tutaj nasz populate categories, dam to tutaj. O. I w tym momencie um, użyjemy naszego grida do dodania. I dodajemy teraz coś takiego jak add child. I mamy tutaj możliwości. Nasze możliwości pozwalają nam do dawania na przykład child to grid, ale ja zrobię tutaj właśnie tą drugą opcję. Będzie to add child to uniform grid. I będziemy mieli tutaj wartości in row, in column. To jest takie niestandardowe i musimy w czasie dynamicznym mieć wartości lokalne, które będą wpływać to, w jaki sposób zostanie to zrespione. I no na sam początek y, będą to wartości zerowe, czyli ja dodam zero, nie w naszym widgetie, tylko promote local variable i wezmę L dynamic row i tutaj użyję prawym promote local variable i użyję L dynamic column. Teraz mając te dwie wartości, musimy wykonać takie proste, dosyć można powiedzieć, równanie. Żeby to wykorzystać, to nasza lokalna kolumna musi być większa, gdy jest plus jeden. I teraz, gdy mamy to, czyli nasza kolumna jest większa od plus jeden, no to wtedy oczywiście dodajemy do następnego wiersza. Jest plus jeden i musi być większa. I tutaj myślę, że określimy ilość kolumn. Zaczynamy od zera, czyli trzy to będą cztery, więc jeśli jest tutaj większa od trzech, no to nasza lokalna kolumna będzie w tym miejscu. I przeciągamy. A jeśli nie, no to wtedy lokalna kolumna to będzie zero, czyli będziemy dać do pierwszej, ale nasze row wtedy Będzie w tym przykładzie po prostu się dodawał. Możemy wykorzystać plus jeden, możemy też wykorzystać działanie matematyczne polegające na inkrementalu, czyli dodajemy plus jeden i przypisujemy do danej zmiennej. I teraz tutaj powinniśmy dać do kolumny i mamy trzy. Możemy tak to zostawić na ten moment, czyli dodajemy za każdym razem, jeśli jest więcej niż trzy, to przechodzimy, klikamy play. Ja tutaj może, żeby u nas nie musieliśmy się logować za każdym razem, po prostu to odepnę i przeprowadzę stąd. I to będzie tyle, jeśli chodzi o nasze zmienne. Teraz nasz Populate Categories będzie się wyświetlał, gdy się zalogujemy. Ja kliknę Play i możemy się zalogować. Ja w tym przykładzie zaloguję się jako admin kropka p l i kurs jeden dwa trzy. Czyli nie używam tego brancha, potem go podepnę, będzie mi ekran logowania, teraz nas przepuści. No i mamy tutaj nasze kategorie, które ustaliliśmy. Z racji tego, że nie ustawiliśmy innych ikonek, przejdę jeszcze raz do data table i e, użyję nasz tutaj D T categories i sobie użyję parę innych. Tak, dla wizualizacji. E, tutaj wybieram naszą gwiazdkę. Tutaj wybieram to, a tu wybiorę co innego. No i teraz będzie to bardziej dynamicznie zrespione. Klikamy, zaloguj się i mamy tę kategorię. I teraz możemy zrobić z tego przyciski. Moglibyśmy też dodać dwie kolejne kategorie. Ja też to zrobię fajnie, to będzie chyba wyglądać. Czyli zduplikuję. I stworzymy nowe. Dam tutaj Estates i dam tutaj Services. Zmienimy jeszcze raz jakieś inne ikonki. Wezmę to, Estates, a to wezmę jako Services. Muszę też mieć category type, więc z powrotem przejdę, to sobie tutaj zamknę i przejdę do Blueprints i tutaj wybiorę jak Estates i Services. Następnie dodając te entry, co robię, to tutaj stąd wybieram nasze Estates, tutaj wybieram Services. No i ok, świetnie. Teraz klikam Play, loguj się i dynamicznie populujemy nasze dane.